Siema, jestem Jakub Litwin i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wraz z Grzegorzem, o tutaj prawie mnie Iveco pierdolnęło, o tamto, ledwo co wyhamowało, naprawdę ledwo. No i w dzisiejszym odcinku ja i Grzegorz jedziemy sobie, a raczej idziemy z buta parę kilometrów po panka. Pewnie zapytacie, czy nas popierdoliło? Otóż tak, popierdoliło nas. O, tutaj mnie lepiej widać. No idę bokiem jak debil. No teraz idę prosto jak normalny człowiek. Może gadam do telefonu. No chyba normalne. Mamy 2020 rok, ale jestem na wsi, więc niektórzy mogą tego nie rozumieć. No i co tam więcej? No i zobaczymy się już zaraz z Grzegorzem. Jest to Grzegorz. Cześć Grzegorzu. Witam się z tobą. Idziemy po Mercedesa, mam rozumieć.
No.
No, to idziemy czy jedziemy?
Idziemy. Tędy będzie szybciej.
Tędy. No, to prowadź. Ogólnie wczoraj w Bielsku Białej, a dokładnie jakieś, nie wiem, 200 metrów od naszego domu, znaleźli zwłoki. Pobili kogoś, jakiegoś dziadka. Trochę cringe'owa, co?
Jakiś dziadka.
Że go pobili. No jeżeli ci, co go pobili, oglądacie to, to możecie napisać w komentarzu, że to wy, my was zgłosimy na policję. I będzie kaska na nowe odcinki. O tak, cash, cash. Bo na razie nie ma kaski. Będziemy się ścigać. O, tutaj w okolicy Grzegorz mieszka. Nie będę wam pokazywał gdzie dokładnie. Chyba że Grzegorz chce pokazać.
Nie.
O, ale tu widać, nie no, teraz nie widać jego okna. Bardziej na lewo jest.
Ale samochód widać.
O, ale widać klocka. O, zobaczcie, ptaszek. O, ale dziwna rejestracja z Austrii. Österreich. To jakoś tak to się wymawiało.
Myślałem, że pierwszy raz w życiu zobaczyłeś Matiza.
Nie, tak, musimy się zatrzymać niestety. No nie widzisz? Tutaj nie mamy pierwszeństwa. O. I tam gdzieś daleko, daleko będzie Mercedes. No dobra, jednak tam. Nie, no niemożliwe, że tutaj każe nam skręcić.
No tu. I potem idziesz przez takie fajne pola.
Ale Mokotowskie?
I nie, i przechodzisz na ten. Tam na tą drogę coś trzyma prowadzi do Polski.
No. Kurwa, muszę skoczyć dzisiaj do Rossmanna po Old Spice'a, bo od tygodnia go nie używam, bo mi się skończył i ciągle zapominam go kupić. Ciągle mi idzie spod pach. Już dzisiaj nie chciałem zapłacić kolejnej koszulki, więc założyłem na ramionczka. Że dzisiaj trawę kosiłem mokrą, długą, to co chwilę się kosiarka <laughs> zapychała.
Czemu mokro?
No nie wiem, mokra była od 14 czy 15. Dalej. O.
O, a tutaj patrzcie, jakieś pojebane budynki jakichś tych sekt. Zobaczcie, tam jakiś krzyż. Mówię wam, jakaś jebana sekta. Niby gównem, ale to normalne na wsi. To co, pod kościołem będzie Mercedes. Jakaś S-klasa.
Bentley.
A, Bentley.
Continental.
Tutaj w Bielsku Białej księżowie jeżdżą Bentleyami, nie Mercedesami. Burżuje, burżuje jebane.
Przychodzi.
Ryzyk, widzisz? Jeżeli Ryzyk oglądasz to, to po pierwsze to chuj ci w dupę, a po drugie to bierz przykład z księży w Bielsku. Tutaj jeżdżą Bentleyami, a nie jakimiś Mercedesami dla biednych. A, i bezdomni. Jeżeli chcecie dawać prezenty, to też Mercedesy już są kaput. Już spalony prezent. Teraz Bentley. Więc jeżeli ogląda mnie jakiś menel, który ma Bentleya,
No sobie dać.
napisz.
Ojciec mi zrobił parówki.
Parówkę ci zrobił? No słyszycie.
Nie, grube, dobre.
Grzegorz i jego ojciec to geje. Robią sobie parówki nawzajem. O, nawet ci tu trochę zostało białego na twarzy.
Keczupie maczane. Parówki w keczupie maczane.
W keczupie? Co, krew mu z dupy leciała?
Może, może.
Czy w brązowym keczupie masz na myśli? To bardziej sos barbecue, bym powiedział. Albo jakaś czekoladka.
Ojciec mi zrobił parówki.
Grzegorz jest jebanym zboczuchem. Kurwa, gdzie ty mnie prowadzisz, Grzegorzu? Że autobusem byśmy już dwa razy tam dojechali.
Ale jeszcze weź czas oczekiwania w autobusie.
No tak, to razem z tym. Myśmy zdążyli tam pojechać, wrócić, napić się wody w domu i jeszcze raz pojechać i wrócić już pankiem. I co, i tutaj teraz tą dziurę idziemy w krzakach? Od kiedy Google Maps prowadzi polami? Powiedz mi.
No ja nie wiem.
Mnie Google Maps nigdy nie prowadził polami. Może dlatego, że w Warszawie nie mamy takich zielonych łąk. Jak wyglądam?
No normalnie.
Czyli zajebiście, tak? Zdjęcia wyszły całkiem ok. Nie wiem, czy pójdą na miniaturkę, czy do wyjebania. To się jeszcze okaże. Tururu, tururu. Może tędy mieliśmy iść? No, mi się wydaje, że tutaj mamy iść dalej. A tutaj to już prowadzi donikąd, tak? Tutaj? Kurwa, co jeżeli jesteśmy na czymś ogródku? No, dziwne, że komarów nie ma. O, patrzcie, jaki słodziak tam stoi. Czekajcie, bo go nie widzicie bez zasłupem. O, tutaj, patrzcie. Patrzcie, jaki słodziak. Kurde, przestraszył mnie. No przestań szczekać.
No, do offroadu ona tam.
Kurwa Grzegorz, gdzie my jesteśmy, powiedz mi.
Nie wiem.
Ale że ktoś tam ma koparkę na tym? Dobra, gdzie te samochody?
W Śląską trzeba dojechać. Ojciec mi zrobił parówki. A mnie złapała kolka.
Ajajaj, byczku. Ile ty masz lat, że cię kolki łapią? Ja już nie pamiętam, jakie to uczucie mieć kolkę.
O, jestem młody.
No to... Ja już jestem stary byk. Ja już nie mam czegoś takiego jak kolka. Ja mam kolę w lodówce co najwyższej.
Gównem.
No teraz to dopiero jebie gównem. Nie zdziwiłbym się, jakbym tu zaraz konia jakiegoś zobaczył albo krowę.
Myślałem, że powiesz, że konia zwalił, a nie.
Nie, nie zwaliłbym konia. Ale głodnemu chleb na myśli.
Jeszcze jak?
Jak widzicie, Grzegorz się zmęczył. Cipa. Oglądaliśmy wczoraj z Olą zabawę z Jasonem.
Właśnie, zapomniałem, jak on się nazywał, to był Jason.
A co mówiłeś mamie, że wypuściłem Jasona? Miałeś przynieść obiad.
Ja cały czas myślałem, że to był Joshua.
O, okej. Kurwa mać. Zesram się zaraz, to jest dopiero góra. Zobacz. Dam tak, jakbym miał oczy. Ja to i tak dalej nie widzicie, jak bardzo to jest pod górę. Dobra, rezerwuj tego Mercedesa, bo jak nam ktoś go zapierdoli, to chyba tobie zapierdolę. Kurwa, ale będę miał łydki wyrobione po dzisiaj. O, stary. O, ulica Sportowców, ja wiem, czemu się tak nazywa. Każdy, kto tu mieszka, musi kurwa tak pod górę zapierdalać. Sami sportowcy mieszkają chyba. O. Ulica Sportowców. Gówno. Jak wy tu ludzie możecie mieszkać na tej ulicy Sportowców? Chuj wam w dupę. Tyle wam powiem, elo. Ale widzisz, przynajmniej jak ktoś idzie do Maka, to trochę spali, zanim wróci. Sobie większość. U, A, U, A. Jeszcze dalej pod tą górę zajebaną. No zobacz, ta pani zadowolona, bo sobie idzie z góry. Tak sobie myśli, ale lamusy muszą iść pod górę. Jeszcze dalej pod górę? Grzegorz, my pół Bielska z buta przeszliśmy. O, zobaczcie, tam jakie widoki. Kurwa, Grzegorz, wystarczy, że rękę podniosę i mi napierdala potem. Ja tryskam już, nie się pocę. Ja pierdolę, Grzegorz. Kurwa, Grzegorz daleko jeszcze?
130 metrów.
No ale że ona korzysta z telefonu podczas jazdy? Czy podczas postoju, ale to podczas jazdy. I tak czy siak. Jebana ameba. No tutaj macie jej rejestrację. O, pewnie nie używa lusterek, więc nie widziała, że nagrywam. Grzegorz, gdzie jest picie? O! To wygląda jak sklep. Kurwa, do 16.
Dobra, Grzegorz, co robimy? Bo mi się pić chce jak cholera. O, stary, jak tu gorąco, nie wierzę. Muszę teraz zwinąć siedzenie, to znaczy o. Zajebiście. Nie zamykaj kurwa drzwi mi, bo się ugotuję tu. Grzegorz, odpalaj silnik, trzeba okna otworzyć i klimatyzację na maksa włączyć.
No dopiero się dezaktywuje.
Czekaj, jeszcze. O, tryb rakieta włączony. Kurwa. Policja. Ho, ho. No ale że on kurwa jebany śmieć z Krakowa nam pas zajmuje, lewy? No dobrze, wypierdalaj kurwa. Znajdź swoje miejsce w szeregu. Śmieciu jebany. No patrzcie, tak wygląda. Ja tam widzieliście. Grzegorz za szybko zapierdala po prostu. To znaczy jedzie poniżej 50 oczywiście.
Czemu to nie działa?
No kurwa, nie wiem. Diktat systemine trifeged olan. Arak. Czemu ten kurwa Mercedes jest po turecku, czy tam po skandynawsku? Nie po jakiemu.
No Turek nie ma.
Ty a, no to Turcja. Nie no, ty a. Turkistan, o. O, tutaj jest jakimś ludziom życie niemiłe. Czemu zwalniasz?
Jeszcze dziadka przyjechał.
Czemu? Przynajmniej umrzesz. No i o tym kurwa mówię! Brawo Grzegorz! Klekot jaj dla Grzegorza. Woo!
Ale łatwo poszedł dość tamtej dużej prędkości, której nie możemy nagrać.
No.
No.
Dobra, ja pobiegnę, ty sobie zaparkuj. Zaraz się widzimy, Grzegorz! Wow! Dobra, jak widzicie, biegniemy teraz do Żabki. Kurwa, nie wiem, czy mam maseczkę, ja pierdolę. O, dobra, tu jest Żabka. Jak widzicie, kupiłem dwa Liptony, bo były na promocji i teraz biegnę do Grzegorza, żeby zapłacił jak najmniej za postój. Kurwa, jest młyn! Jak cholera. Witaj, Grzegorzu, daj wpalnik. No, jest zajebiście. Słychać ten nitro, dwutlenek wody. Słychać? Tak zwaną wodę. O. Kurwa, znowu. I tu. No i tak hamujesz się. To, że są tu pasy słabo widoczne, to nie znaczy, że trzeba hamować. Jak widzicie, Grzegorza już zostawiłem. Tam gdzieś postawiłem Mercedesa, już go nie widzicie. Odpłynął sobie. No, ja zapłaciłem tylko 9 zł za przejazd, Grzegorz zapłacił dwie dychy. Chuj mu w dupę. To było na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, a do tego komentarz. I widzimy się już zapewne za 3 dni. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!